Niecałe 4 lata temu nastąpił w moim życiu zwrot. Firma, w której pracowałam po okresie macierzyńskim, zlikwidowała moje stanowisko pracy i ja sama zostałam bez pracy. W związku z tym postanowiłam wykorzystać tę szansę i zmienić coś w swoim życiu. W Future Collars zrobiłam kurs Data Science i od tamtej pory pracuję w tym środowisku. Jestem niezmiennie zachwycona tym, jak dużo się tutaj dzieje i jak wiele rzeczy fajnych i ciekawych można robić. W tym momencie łączę swoje poprzednie doświadczenie zawodowe związane z digital marketingiem i pracując w obszarze analiz danych wykorzystuję właśnie swoją wiedzę marketingową, przekładając to na szukanie insightów danych związanych z działaniami marketingowymi i sprzedażowymi. Czyli łączę świat biznesowy ze światem technologicznym. Kurs pozwolił mi poznać podstawy techniczne, ponieważ nie miałam do tej pory do czynienia z bazami danych. Wszystkie swoje jakieś zadania robiłam w Excelu. W tym momencie musiałam, żeby rozwijać się dalej w tym środowisku, w tej pracy, musiałam poznać dużo innych technologii i programów, z których obecnie korzystam. W tej mojej przemianie zawodowej dużo dało mi wsparcie kobiet i success story, które czytałam w internecie i niezmiennie mnie to zachwyca, że tak kobiety się wspierają. Dlatego jeżeli zastanawiacie się nad tym, czy warto, jest jakiś tam pomysł w Was, to śmiało idźcie do przodu, korzystajcie z kursów, uczcie się i róbcie coś, co Was interesuje i w czym będziecie się spełniać.